Cześć, dzisiaj omówimy sobie paczki pod serwer Minecraft, powiemy sobie, co powinno się znaleźć w podstawowej paczce pluginów oraz jak nie robić takiej paczki. Przykłady takich pluginów omówimy w następnych odcinkach, a teraz skupmy się na tym, na czym taka paczka polega, no i co powinna zawierać. Kiedy wchodzimy na serwer, wita nas przeważnie panel logowania. Wpisujemy wtedy L lub login, powiedzmy, że wpiszemy login oraz swoje hasło. No wiadomo, że hasło wam nie pokażę, dlatego zrobimy to tak. I jesteśmy już zalogowani w tym momencie. Jak widzicie, jesteśmy na serwerze. I teraz co zrobić dalej, bo potrzebne są kolejne pluginy, które opiszą tak naprawdę nasz serwer i pokażą, co się tutaj znajduje. No więc następny, powiedzmy, niech będzie plugin na spawn. Wpisujemy spawn, więc wtedy gracz tepa się na, na to miejsce, tak? Jest w tym miejscu. Możemy też wpisać komendę warp. Powiedzmy, niech to będzie warp enchant. I wtedy jesteśmy przeteleportowani do enchantu, tak? Do miejsca, w którym ten enchant się znajduje. No, jest blisko spawnu, ale powiedzmy, że chcieliśmy wykorzystać komendę warp. Co jest kolejne? Kolejne jest, y, kolejny jest plugin na blokowanie, powiedzmy, terenu tutaj dookoła. Cały teren jest zablokowany, jak widzicie, bo jeszcze istnieje, jeszcze go nikt nie zniszczył, więc musi być zablokowany tak naprawdę. Co jeszcze można powiedzieć? Cały plugin do obsługi czatu. Kiedy wpiszecie siema na czacie, widać, że jestem tutaj rootem. Kiedy ktoś mi odpisze, widać, że jest graczem. Więc tak naprawdę na tym polega obsługa czatu. Też na, u nas akurat polega na dodawaniu rank. Jakiś powód, że wbiłeś. Z żadnego powodu nie ma, widzicie. Kolejne. No tutaj będziecie potrzebowali na pewno jeszcze pluginu od rank, tak jak mówię, że widać, że jest gracz i tak dalej. To wszystko się przyda na początku waszej drogi, no i oczywiście później też. Wszystkie pluginy zależą od tego, jaki chcecie prowadzić serwer, jaki to ma być tryb i tak dalej, i tak dalej. Powiedzmy, że my na Revosie na przykład prowadzimy survival, tak? Więc potrzebujemy pluginów, które są pod survival. Jak wpiszecie u nas pomoc, to wyświetla się G U I. To akurat się przydaje na każdym serwerze. Tutaj widzicie Discord, YouTube, Facebook, Item Shop. No. To są takie podstawy na każdym serwerze. Jak klikniecie tutaj, no to zobaczcie, na przykład pokażę wam adres do naszego YouTube'a, tak? To wszystko widać na samym początku, od razu jak tylko klikniecie. Ja nie wiem, czy ten adres jest aktualny, no ale najwyżej to potem zmienimy. Raczej teraz jest youtube kropka com ukośnik ekipa RevosGO.
O, taki będzie teraz adres. I my mamy taką podstawową paczkę, która jest stworzona i od dawien dawna już po prostu ją dopracowywaliśmy od samego grudnia, odkąd wystartowaliśmy serwer, więc cały Revos jest oparty na tej paczce i inne tryby, które robiliśmy, które teraz są usunięte z powodu braku czasu, też były oparte na tych paczkach. Wszystko musi mieć swój cel, każdy plugin powinien za coś odpowiadać. Jeśli dodajecie dodatki, no to dbajcie o to, żeby tych dodatków nie było za dużo, żeby też nie lagowały maszyny. Ale dobra, nie o dodatkach tutaj mówimy, tylko o podstawowej paczce. Więc teraz musimy się zastanowić, jakie są jeszcze podstawowe pluginy na każdy serwer. No i tak jak mówiłem, to zależy od was, bo nie wiadomo, co chcecie zrobić. Jeśli chcecie zrobić czysty survival, to nawet nie potrzebujecie pluginu od działek, no który u nas tam jest i zobaczcie, że działki są zabezpieczone. Jak wchodzicie, to widać, że działka jest zabezpieczona. Może to akurat nie jest działka, a nawet jeśli jest, to ja jestem adminem i nie wszystko widzę, tak jak wy. Jakbyście zniszczyli bloczek, to będzie widać, że bloczek jest zniszczony, więc no takie są zabezpieczenia działek. Okej, nie będę wam pokazywał na razie całej paczki Revosa, bo nie o to chodzi, żebym wam wszystko pokazał, bo wy macie myśleć. Serwer, tworzenie serwera to jest ciągłe myślenie, dodawanie kolejnych rzeczy, usuwanie. A jeśli bym wam to pokazał, no to nie będziecie się uczyli dobierania pluginów, nie zobaczycie, że są czasami błędy, że niektóre pluginy nie chcą ze sobą współpracować, że nie wszystko działa tak jak powinno. A na tym powinno wam zależeć, bo wtedy się uczycie i robicie coraz, coraz to lepsze serwery tak naprawdę. I teraz musimy się skupić na tym, jakiej paczki nie robić, a to bardzo ważny temat akurat jest, bo wiele serwerów, na które wchodzę, mają gotowe paczki z internetu. A te gotowe paczki z internetu to jest po prostu jakaś tragedia i naprawdę nie warto tego brać. Wszyscy piszą, że jest to paczka autorskich pluginów. Może autorska paczka albo paczka pluginów, ale na pewno nie autorskich. Od tego musicie naprawdę stronić i obchodzić to szerokim łukiem. Są to takie paczki w internecie, które służą do tego, żeby ludzie sobie ponabijali wyświetlenia na YouTubie, albo nie wiem w sumie nawet do czego one służą. One nie są aktualizowane, to w większości są paczki pod serwery Easy H C czy jakieś tam gildie inne na jeden osiem. I naprawdę nie warto zwracać na takie paczki uwagi. Taka paczka, która jest naprawdę bardzo dobra, wymaga dopracowania. To są wrzucone pluginy, które nie są skonfigurowane, no i tak naprawdę do niczego się nie nadają. I takiej paczki macie po prostu nie robić. Na takie paczki nawet nie zwracajcie uwagi, nie bierzcie z nich przykładu. Okej. Pamiętajcie o tym, że wasza podstawowa paczka musi być niewielka, ma zawierać niedużo pluginów, bo im więcej pluginów zawiera, no tym trudniej to potem będzie skonfigurować i jeśli zobaczycie, że jakiś plugin, że nagle wam serwer wykrzacza, nie będziecie wiedzieli, od którego pluginu to się dzieje. Więc musicie zwracać na to uwagę I kiedy widzicie, że któryś plugin nie współpracuje, no to po prostu podmieniacie sobie ten plugin na jakiś inny. I jak macie mało pluginów, to łatwo jest dojść do tego, który plugin nie współpracuje. A jak wrzucicie na przykład pięćdziesiąt pluginów na raz, no to musicie wymieniać po jednym, dwa pluginy. No na początku można robić selekcję więcej pluginów, po dziesięć na przykład, potem odrzucać ten, który nie działa. No ale nie wiadomo, czy się gryzie z tej dziesiątki, czy z innej dziesiątki, czy ten plugin, czy tamten plugin. No to wszystko nie jest takie proste i musicie zwracać na to uwagę. I pamiętajcie o tym, że to naprawdę jest dodatkowa konfiguracja, dodatkowe godziny, które musicie spędzić na tym, więc nie warto, naprawdę nie warto się z tym męczyć i nie warto tego robić. Więc weźcie podstawowe pluginy, które sobie skonfigurujecie, tak na spokojnie naprawdę, jakieś logowanie jak, jak Authme na przykład, no to jest taki podstawowy znany, albo Login Security też jest coraz bardziej w sumie znany, ale nie jest aż tak znany jak Authme do logowania. Bierzecie podstawowe pluginy i je konfigurujecie, takie na zabezpieczanie terenu, na zabezpieczanie chunków, powiedzmy działek, ale nie bierzecie takich pluginów na dodatki, na przykład nie wiem, jak particle, jakieś efekty dodatkowe, cząsteczki i tak dalej, jak na przykład to G U I, które mamy na Revosie. Na przykład tego na początku nie musicie robić, to jest naprawdę dużo czasu trzeba nad tym spędzić. I zobaczcie, że tutaj są podłączone inne pluginy, jak na przykład ten plugin na karnet, który mamy wgrany. To wszystko jest podłączone do tego, więc musicie zwracać na to uwagę, żeby tak nie było. O, widzicie tutaj, co się dzieje na serwerze. Pan policjant porządku pil-. Dobra, nieważne, nie o tym jest ten odcinek. O tym, jak zabezpieczać serwer i co robić, zobaczymy w kolejnym odcinku. Zobaczycie sobie, co robimy z takimi panami, jak korzystamy z L B Toola i tak dalej. Tym razem się chłopu upiekło, powiedzmy, bo nie mam zamiaru tego usuwać. No i widzimy, że tutaj nie ma działki na przykład. Jakby ten teren był zabezpieczony, to ktoś by nie postawił tego. I zobaczcie, jak teraz zrobicie otwarty serwer survival, bez działek, bez działek, tak? I z otwartą whitelistą. No to tak naprawdę będzie to wyglądało tak. Porozrzucane randomowe bloki, pobudowane jakieś dziwne rzeczy, więc wasza paczka podstawowa pluginów musi być przemyślana, musi być bardzo, bardzo dobrze przemyślana, żebyście dokładnie wiedzieli, co chcecie zrobić, zanim się zabierzecie za tą paczkę. To wszystko jest bardzo ważne i musicie na to zwracać uwagę. A na dzisiaj to wszystko. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć, siemanko.